Cześć, nazywam się Paweł, a dzisiaj zrobimy sobie zadanie związane z energią i pędem z matury z roku 2018 z maja. Ponieważ jest ono nieco przydługie, to ja, drogi widzu, prosiłbym Cię, żebyś w tym momencie nacisnął spację, przeczytał sobie całe to zadanie oraz nacisnął spację, kiedy będziesz już gotowy, usłyszysz od razu moje rozwiązanie wraz z wyjaśnieniami. Zadanie 7.1. Oceń prawdziwość każdego dokończenia poniższego zdania. Zaznacz P, jeśli dokończenie jest prawdziwe, F, jeśli jest fałszywe. Po przeanalizowaniu ruchu chłopców siedzących na deskorolkach w drugim doświadczeniu można stwierdzić, że jedynka. Pęd całkowity układu obu chłopców wraz z deskorolkami jest taki sam przed odepchnięciem i po odepchnięciu. Oczywiście, że tak, pęd musi być taki sam. Przy takim odepchnięciu będzie działała zasada zachowania pędu. Dwójeczka. Tuż po odepchnięciu deskorolka wraz z chłopcem A ma większą wartość pędu niż deskorolka z chłopcem B. I to będziemy sobie liczyć, to nam się przyda też później w zadaniu 7.2. A zatem piszemy sobie 7.1, drugi podpunkt. Wiemy, że MA jest równe MB, więc ja później masy od razu będę pisał takie same. A skąd my to wiemy? A napisano nam to w poleceniu. Masy obu chłopców były jednakowe. Rozbijamy sobie to doświadczenie drugie na dwa momenty, przed i po. Oczywiście przed i po odepchnięciu. Przed odepchnięciem mamy dwóch chłopców, chłopca B i chłopca A. Nic się nie dzieje, a zatem ich pęd początkowy wynosi 0. Po odepchnięciu mamy następującą sytuację. Chłopcy z prędkościami V, B i VA zmierzają w dwie przeciwne strony, a zatem zapisujemy sobie zasadę zachowania pędu. Tutaj jeszcze pęd po odepchnięciu. Będziemy mieli VB razy M plus VA razy M. Przyrównujemy te dwa pędy do siebie. 0 to się równa VB razy M plus VA razy M. M nam się skracają. VB jest równe minus VA. I teraz skoro masy są takie same, skoro prędkości takie są same, to pędy nie mogą być inne. Czyli tutaj mamy fałsz. Chłopiec A po odepchnięciu się od deskorolki z kolegą uzyskał taką samą energię kinetyczną, jak po odepchnięciu się od ściany. I tutaj musimy sobie zauważyć kolejny ważny moment, został on nawet podkreślony.
że w obu doświadczeniach została wykonana taka sama praca. W doświadczeniu pierwszym ta praca zamieniła się w całości na energię kinetyczną chłopca A. W doświadczeniu drugim ta sama praca rozłożyła się na energie kinetyczne obu tych chłopców. Więc tutaj na pewno mamy fałsz. I patrzymy sobie na zadanko 7.2. Oblicz wartość prędkości, którą uzyskał chłopiec A tuż po odepchnięciu się od drugiej deskorolki. A zatem wiemy, że to, co już wykorzystywaliśmy w poprzednich podpunktach, energie kinetyczne w obu doświadczeniach są takie same. A więc my możemy sobie zapisać energię kinetyczną w pierwszym doświadczeniu jako masę chłopca A, piszę bez indeksu, ponieważ wszystkie masy są takie same, razy VA1 kwadrat, bo taką prędkość uzyskał chłopiec A w pierwszym doświadczeniu, podzielone przez 2. Natomiast energia kinetyczna w drugim doświadczeniu to masa razy VA2 kwadrat podzielona przez 2 plus masa VB2 kwadrat podzielona przez 2, ponieważ taką prędkość uzyskał chłopiec B w drugim doświadczeniu. Wiemy, że prace w obu doświadczeniach są takie same, zamieniły się tylko na energie kinetyczne, zatem EK1 możemy przyrównać do EK2. Tak też właśnie robimy. Ponieważ tutaj te prędkości są takie same, więc ja VB2 zamienię na VA2. Zamieniamy, tak jak mówiłem, piszemy VA2 kwadrat podzielone przez 2. Pewne rzeczy masowo nam się skracają, skracają nam się m, skracają nam się dwójki. Zostaje nam równanie VA1 kwadrat to się równa VA2 kwadrat plus VA2 kwadrat. Napiszmy to sobie może w taki sposób. VA1 kwadrat to się równa 2VA2 kwadrat. Dążymy do wyznaczenia z tego VA2, a zatem dzielimy stronami przez 2, pierwiastkujemy pierwiastkiem drugiego stopnia.
I dostajemy następującą zależność. VA1 kwadrat podzielone przez 2 pod pierwiastkiem drugiego stopnia to się równa VA2. Podstawiamy sobie liczby. VA2 to się równa pod pierwiastkiem, prędkość mamy chłopca uzyskaną w pierwszym doświadczeniu, a zatem 4 do drugiej potęgi podzielone przez 2 pod pierwiastkiem drugiego stopnia to jest nasze VA2. Wbijamy to w kalkulator, 16 na 2 to jest 8, pierwiastek z 8 to 2,83 w przybliżeniu. Jednostka oczywiście metr na sekundę. Drogi widzu, jeżeli to zadanie było dla Ciebie pomocne, to zachęcam Cię do zostawienia tutaj łapki w górę albo subskrypcji. Jeżeli coś sprawia Ci problem po moich wyjaśnieniach, to pisz w komentarzu, na pewno postaram się odpowiedzieć. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach.